Wciąż nie wiadomo, co dokładnie doprowadziło do wydarzeń w Winden. Może ich uratujemy. Zostań wszystkich.
Wo hat alles
Kiedy to się zaczęło? W miasteczku Winden w tajemniczych okolicznościach zaginął chłopiec. Uciekajcie. Mikkel?
In der Zukunft?
W przyszłości?
In der Vergangenheit?
W przeszłości?
Oder
Czy wszystko się ze sobą łączy w niekończącej się pętli?
ist alles in einer endlosen Schleife miteinander verbunden?
Na pewno da się to zmienić. Wszystko jest połączone. To znów się wydarzy. Tik-tak.
Es ist soweit.
Już czas. Tik-tak. 3 sezony, 3 cykle. Twoja rola jest większa niż myślisz. Istnieje sposób. Rozpoczyna się drugi cykl.
Die Apokalypse
Apokalipsa
muss kommen.
musi nadejść.